Dzień dobry kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Zamościa. Przyznam szczerze, że nigdy tutaj nie byłam. Cudze chwalicie, a swego nie znacie. Pijemy kawę na wzmocnienie przed kolejnym przystankiem trasy Grzegorza Brauna. Przyznam, że to, co wydarzyło się w Białej Podlaskiej i determinacja ludzi, którzy poprosili pana Grzegorza o pomoc z flagą ukraińską na swoim ratuszu, myślałam, że już nie będzie tak udanego spotkania jak tam. Tutaj nie chodzi tylko o interwencję pana Grzegorza, ale o, z największym szacunkiem i ukłonami do wszystkich miejsc na całej trasie, to tutaj w Białej Podlaskiej naprawdę tą polskość było czuć niesamowicie, ale muszę też bardzo, bardzo podziękować oczywiście wszystkim w Łukowie i w Biłgoraju, ale Zamość, trzeba powiedzieć, postawił bardzo wysoko poprzeczkę. Fantastyczne spotkanie, nie wiem ile było osób, ale naprawdę bardzo dużo. Obstawiałabym nawet tysiąc plus. Pełen plac w szczerym słońcu o godzinie piętnastej trzydzieści, gdzie można siedzieć, palić kiełbasę na grillu i, i po prostu odpoczywać, a ludziom chciało się przyjść, by właśnie wysłuchać pana Grzegorza, bo tak naprawdę nie chodzi o jego program, ale o tą determinację i siłę, która udziela się innym, bo, bo praca u jego boku to naprawdę zaszczyt. Ja ogromnie się cieszę, że, że mam przyjemność poprowadzić to spotkanie i serdecznie zapraszam na całość tej trasy w województwie lubelskim. Dzisiaj właśnie o dziewiętnastej trzydzieści będziemy w Zamościu, więc zapraszamy serdecznie wszystkich, którzy, którzy mieliby ochotę dołączyć. Weźcie ze sobą flagi, bo naprawdę mm, jest przepięknie i ta i, i naprawdę y, dobrze kiedyś powiedział Sebastian Pitoń, że my sami nie wierzymy w sukces, który nas czeka i wierzą w niego bardziej nasi wrogowie niż my. Więc kochani, naprawdę widząc te spotkania i widząc to, co się dzieje, widząc te, te starsze babcie i dziadziów, te małe dzieci na baranach swoich tatusiów, naprawdę jest to tak wzruszające, tak piękne, przekrój ludzi w całym wieku. I naprawdę pan Grzegorz, jak obserwuję go z bliska, z tych wszystkich spotkań czerpie energię, więc naprawdę to, że przychodzicie, to jest ogromny taki kop energetyczny dla naszego dzielnego Grzegorza Brauna i bardzo Wam za to dziękuję. I zapraszam Was na całą trasę już aż do szesnastego maja, trasę Grzegorza Brauna i drużyny Grzegorza Brauna. Zapraszam Was do drużyny. No i muszę naprawdę powiedzieć, że w tym Zamościu jest świetna atmosfera i świetny klimat. Wierzę, że w Chełmie za chwilę będzie równie genialnie.
Naprawdę zapraszam Was na tę majówkę razem z nami, także wszystkich z sąsiednich województw, bo pan Grzegorz, ta trasa, jakby nie patrzeć, powoli dobiega końca. Wierzę, że przed nami druga tura, a później w końcu będziemy mieć w Polsce prezydenta Polaka, więc naprawdę na tej ostatniej prostej kampanijnej, broń Boże innej, zapraszam Was do współpracy. Dołączajcie do drużyny Grzegorza Brauna, szukajcie liderów poszczególnych okręgów, dzwońcie do nich, piszcie, by dołączyć, by pomóc. Plakaty, ulotki, banery, to wszystko czeka na Was, a na stronie w w w kropka braun dwadzieścia dwadzieścia pięć, kochani, możecie dokonać udostępnienia informacji o tym, że Grzegorz Braun startuje. Na stronie taka jest zakładka naciśnij przycisk oraz możecie zamówić ulotki, gazetki. Kolportujcie to i zachęcajcie innych. Zachęcajcie i dołączcie do tej drużyny Grzegorza Brauna, bo naprawdę w drugiej turze może wydarzyć się wszystko, a ja wierzę, że w tej drugiej turze będziemy, ale tylko i wyłącznie z Bożą i z Waszą pomocą. Pozdrawiam Was z przepięknego Zamościa. Mam dwadzieścia dziewięć sekund baterii. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia już za chwilę w Chełmie. Wandzia ze mną oczywiście.